W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie służą wyjątkowe kobiety. Każda z nich odgrywa niezwykle ważną rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa mieszkańcom stolicy. Kobiety w PSP udowadniają, że odwaga i profesjonalizm nie mają płci.
Uwaga, uwaga, wyjazd GBA.
Strażak Marta Małecka jest pierwszą kobietą na JRG 15. Zarazem jest przewodniczką psa ratowniczego. Nie jest u nas jakoś specjalnie traktowana. Strażacy mogą na niej polegać. Tak samo myślę, że ona może polegać na strażakach.
Oczywiście wcześniej przewijały się inne w strukturach Państwowej Straży Pożarnej, natomiast u nas na jednostce jest to nowość. Natomiast co mogę powiedzieć, współpraca jest dużo bardziej miękka, bardziej subtelna, ale z drugiej strony równie konkretna, co z każdym innym ratownikiem.
Ich codzienna praca to nie tylko udział w akcjach ratowniczych, ale także szkolenia, edukacja i wsparcie organizacyjne. Wszystko to, by Straż Pożarna mogła działać jeszcze sprawniej. Dziękujemy, że czuwacie nad naszym bezpieczeństwem.